Zagadka. Zgadnijcie, kto wygrał Puchar Polski w goalball w sezonie 2019. Aby się tego dowiedzieć, obejrz ten odcinek. W dniach 11-13 października Lublin był gospodarzem Pucharu Polski w goalball. Na turniej przyjechało 8 zespołów z różnych miast Polski. W ciągu dwóch dni rozegrano 18 spotkań. Pierwszego dnia odbyły się tak zwane mecze grupowe. W niedzielę już walka o miejsca. Najlepsi strzelcy turnieju: jako pierwszy zawodnik z Lublina Marek Mościcki, drugi Marcin Lisowski z Katowic i trzeci Bartłomiej Niesyczyński z Krakowa. Ja uplasowałem się na 10. pozycji. Puchar Polski był transmitowany na kanale Goalball Polska. Tutaj możecie widzieć obrazy z tej transmisji. Pierwszy dzień był cały transmitowany, drugi tylko do 20 po 12. Statystyki są dość optymistyczne, co znaczy, że wśród publiki jest zainteresowanie goalballem. I bardzo dobrze, mam nadzieję, że transmisja już będzie standardem na każdym turnieju. Mi się najbardziej podobało. Pokazany postęp zespołu Krakowa pierwszego i drugiego. Panowie prą jak burza do przodu. Wszystko wskazuje na to, że niedługo będą walczyć z najlepszymi. Oto końcowa klasyfikacja. Miejsce drugie Katowice, miejsce trzecie Bierutów, miejsce czwarte Kraków pierwszy, miejsce piąte Bydgoszcz, miejsce szóste Szczecin, miejsce siódme Wrocław i miejsce ósme Kraków drugi. Tutaj odpowiedź na zagadkę. Zwycięzcą Pucharu Polski po raz trzeci został zespół Lublina. Tyle na temat Pucharu. 24-27 października odbędą się kolejne zawody. Tym razem Mistrzostwa Młodzików, Juniorów i Kobiet. I tutaj uwaga, bo zawody odbędą się również w... Tak jest, Lublinie. Kto waszym zdaniem zdobędzie tytuł mistrza juniorów, młodzików? No kobiet jeszcze nie, ponieważ na turnieju finałowym zostanie rozegrana druga tura Mistrzostw Polski Kobiet. To tyle ode mnie, wbijajcie na mojego Facebooka i Instagrama. Dzięki bardzo.